Życie mojego pranka na mojej kuzynce. Moja kuzynka za chwilę do mnie przyjdzie na noc, nie? Mam taką straszną maskę i ogólnie zrobię dzisiaj sobie to. Jestem zaczynam, bo ciągle dzisiaj biegam. No to ona tak. Jest tutaj zamknięte drzwi. Przyjdę tu. Nie wiem, gdzie spojrzeć, żeby zobaczyła telefonu. Bo jeszcze mnie zobaczy. Zrobię tak. Schowam się tutaj, nie? I ona jak wejdzie, przyjdzie gdzieś tutaj, to ja tak zrobię, że jak są otwarte te drzwi, to tak zamknę. Nie? I ona się tak odwróci, a się prawie wszystkiego boi. Jakby no... Nie chcę być niemiła, ale oby tego nie widziała. No i jak ona się tak odwróci, to ja będę w tej masce. Subskrybujcie po jej reakcję i zobaczycie to. A i powiedzcie mi, gdzie bym mogła schować, dać ten telefon, żeby go nie widziała, bo popatrzcie, jak to wygląda. Ogólnie to gdzieś tu pod biurkiem mogłabym, albo gdzieś tu. Że no właśnie. Myślę, żeby go tak odwrócić. Tu jest ten, kamerka. I żeby to tak zrobić. Myślę, że mogłaby się nie skapnąć, nie zobaczyć w to miejsce. Dobra, zaryzykuję i tutaj to dam. No i subskrybujcie po jej reakcję.